Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Dzień dobry. Dziś wtorek, dwudziestego szóstego sierpnia, sześćdziesiąty dzień wakacji. Do ich końca zostało tylko pięć dni. Imieniny obchodzą dziś Maria, Ireneusz i Adrian. Jeśli znasz kogoś o tym imieniu, złóż mu dziś życzenia albo podaruj mały rysunek. A jeśli to ty tak masz na imię, życzymy ci wszystkiego, co najlepsze. Słońce wstało dziś o szóstej siedem, a zajdzie o dziewiętnastej dwadzieścia pięć. A teraz czas na bajkę o książkach i o tym, że warto je traktować jak przyjaciół. W małym miasteczku była biblioteka, w której książki stały równo na półkach. Uwielbiała tam chodzić Zosia. Czasem jednak pożyczała książki i zostawiała je na podłodze. Czasem zginała rogi kartek, a raz nawet przez przypadek rozlała na książkę sok. Pewnej nocy Zosi przyśniło się, że trafiła z powrotem do biblioteki. Ale książki wyglądały inaczej. Miały twarze, ręce i mówiły. Zosiu, lubimy, gdy nas czytasz, odezwała się gruba księga bajek. Ale boli nas, gdy nas gniotą albo zalewają. Chcesz, żebyśmy opowiadały ci historię przez wiele lat? Musisz o nas dbać. Zosia obiecała, że już nigdy nie będzie zginała kartek ani kładła książek na podłodze. Rano, kiedy się obudziła, wzięła książkę ze stolika i delikatnie postawiła ją na półce. Wy też macie swoje uczucia, szepnęła, i zasługujecie na szacunek. Od tego dnia Zosia traktowała książki jak prawdziwy skarb, bo wiedziała, że dzięki nim zawsze znajdzie się w nowej przygodzie. Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że najstarsza zachowana książka na świecie ma ponad tysiąc trzysta lat? To dowód na to, że jeśli się o nie dba, mogą przetrwać całe wieki. Zadanie. Zrób w domu swoją małą półkę albo pudełko na książki, tak by miały swoje bezpieczne miejsce. Zabawa. Pobaw się w żywą bibliotekę. Każdy domownik wybiera jedną książkę i udaje, że jest jej bohaterem. Reszta zgaduje, kto to jest. To był sześćdziesiąty dzień wakacji. Dzień, w którym nauczyliśmy się, że książki są jak przyjaciele. Trzeba o nie dbać, by mogły opowiadać historie jeszcze długo.